Dzień dobry wszystkim, z tej strony smayro. Dzisiaj chciałbym przedstawić wam swoją listę najlepszych i najgorszych lokacji do levelowania w World of Warcraft Classic. Pod uwagę weźmiemy oczywiście ilość questów, to jak lokacja jest duża i jak te questy daleko od siebie są, jak same questy są długie bądź upierdliwe, no i oczywiście dodatkowe dungeony, które się w niektórych lokacjach znajdują i które można zrobić w tak zwanym międzyczasie. Jeżeli film Ci się spodoba, zachęcam do subskrypcji kanału i zapraszam też na Twitch T V smayro na streamy, gdzie gramy sobie właśnie w WoWa Classica. Formą, do jakiej się dzisiaj ucieknę, będzie tier lista. Wiem, że je lubicie i przy okazji będzie to najbardziej optymalne wizualnie. Oczywiście warto zaznaczyć, że niektóre lokacje są tylko dla Alliance, niektóre tylko dla Hordy, ale znaczna większość jest wspólna. Oprócz tego niektóre gorsze lokacje mimo wszystko i tak prawdopodobnie będziemy chcieli odwiedzić, bo World of Warcraft Classic jest skonstruowany w taki sposób, że tak naprawdę i tak wchodząc do lokacji na levelu, na który ona jest, nie zrobimy na niej wszystkich questów, a żeby popchnąć progres do przodu, będziemy musieli pójść do innej lokacji, robić jakieś dungeony albo grindować moby, żeby wbić wystarczający level, by odblokować nowy content. Postaram się też mówić w miarę zwięźle o każdej konkretnej lokacji, gdyż mamy ich aż czterdzieści i nie chciałbym, żeby film trwał nie wiadomo jak długo. Pierwsze mamy Thousand Needles. Thousand Needles jest bardzo ciekawym przypadkiem, gdyż sama lokacja do ekspienia aż tak dobra nie jest, ale i tak prawdopodobnie będziemy chcieli do niej pójść. Zawiera w sobie też na wschodzie Shimmering Flatsy, czyli lokacja, która ma bardzo dużo questów, bardzo duże natężenie mobów i chodzimy w niej po takim jakby kole, grindując sobie moby przy okazji robiąc questy. Także samo Thousand Needles jest ok, ale Shimmering Flatsy są bardzo dobre, a same Shimmering Flatsy również w Thousand Needles się znajdują. Oczywiście dla Hordy ta lokacja będzie znacząco lepsza niż dla Alliance. W Alliance tak naprawdę interesują nas głównie Shimmering Flatsy. Nie zmienia to faktu, że lokacja ta do ekspienia jest dobra, co najmniej dobra. Jeżeli wzięlibyśmy pod uwagę tylko Shimmering Flatsy, myślę, że byłyby bardzo dobre albo najlepsze, ale jako że Thousand Needles wcześniejsze nie jest aż takie niesamowite, questy są dosyć daleko, mamy dużo takich questów, w których trzeba na przykład poczekać, aż mob się zrespi, czy też chyba nawet aż dwie eskorty, to ta lokacja myślę, że pasuje jak ulał do środkowego tieru. Alterac Mountains niestety jest lokacją średnią bądź nawet słabą, nie ma tu zbyt dużo questów, co prawda możemy tutaj zrobić niektóre questy z Hillsbrad, można też grindować sobie moby, ale jeżeli chodzi o samo natężenie questów, nie jest to na pewno najlepsza lokacja. Dalej mamy Arathi Highlands. Arathi Highlands myślę, że jest pierwszą lokacją bardzo dobrą. Jest tu dosyć dużo questów zarówno dla Hordy, jak i dla Alliance. Mamy tutaj całkiem dużo kwiatków i skałek, jeżeli ktoś by chciał sobie porobić profesję. I tak naprawdę jedynym problemem jest to, że na serwerach P V P możecie spotkać przeciwną frakcję, która w tym questowaniu akurat w Arathi Highlands mocno wam będzie przeszkadzać, ale poza tym lokacja bardzo dobra. Dalej mamy Ashenvale, które również jest lokacją bardzo dobrą. Horda ma tu łatwy dostęp z Barrens, Alliance ma tu łatwy dostęp z Darkshore, questów jest całkiem sporo, mamy też Dungeon Blackfathom Deeps, który prawdopodobnie będziecie chcieli zrobić. Co prawda questy potrafią być nieco uciążliwe, ale mimo wszystko jest to lokacja dosyć przyjemna, do której szybko wejdziecie, szybko ją zrobicie i pójdziecie dalej. Dalej mamy Azshara, myślę, że będzie to pierwsza lokacja słaba. Tak naprawdę w Azsharze nie ma zbyt dużo do roboty, questów praktycznie tam nie ma, jeżeli jakieś są, to dopiero na wyższym levelu. Później spotkamy tam między innymi World Bossa, ale podczas levelowania nie jest to lokacja, do której chcemy się udawać. Dalej mamy Badlandsy, które również są średnią lokacją. Badlandsy co prawda mają trochę questów, ale poza tym, że sama lokacja jest nudna, to questy są dość upierdliwe i zajmą nam dużo czasu. Są też bardzo porozwalane po samej krainie i jest też kilka takich, gdzie będziemy musieli szukać na przykład patrolującego moba, trochę jak w Thousand Needles. Ogólnie Badlands prawdopodobnie będziecie chcieli odwiedzić, ale na pewno nie będzie to miłe przeżycie. Podobnie jak Blasted Landsy. Co prawda są lepsze od Badlandsów, ale aplikuje się tu praktycznie wszystko, co powiedziałem a propos Badlandsów. Jest to lokacja, w której aż tak dużo questów nie ma i możemy oczywiście tam wpaść przy okazji, ale na pewno nie jest to jedna z lepszych lokacji. Kolejną również średnią lokacją jest Burning Steppes. Jak widzicie, wszystkie te takie pomarańczowe lokacje prawdopodobnie będą lądować do średniego tieru. Niestety zazwyczaj są to pustkowia, gdzie wszędzie jest daleko, questów nie jest zbyt dużo, a moby, które napotkamy, mogą nam sprawić problem. Nie zmienia to faktu, że jest to kolejna lokacja, razem z Searing Gorge tak naprawdę, którą też można tutaj wrzucić, którą prawdopodobnie w pewnym momencie będziemy chcieli odwiedzić. Akurat Searing Gorge i Burning Steppesy łączą się troszeczkę ze sobą. Tak naprawdę Searing Gorge idziemy najpierw, później przechodzimy na Burning Steppesy. To są takie dwie lokacje rozdzielone przez Blackrock Mountain. Kolejny jest Darkshore. Darkshore jest całkiem w porządku. Jest to lokacja, w której mamy dosyć dużo questów. Ma taką bardzo podłużną budowę, przez co tak naprawdę idziemy sobie z góry na dół, chociaż często z tego dołu trzeba też na górę do miasta wrócić, by oddać questa. W tym przypadku ma trochę podobną strukturę jak The Barrens, tylko jest nieco węższe. Ogólnie jest to lokacja, gdzie prawdopodobnie i tak będziecie chcieli expić jako Night Elfy i o ile niektóre questy mogą sprawić wam nieco problemu, na przykład ten ze eskortą albo ten z nagami, to myślę, że mimo wszystko jest to dobra lokacja do levelowania. Kolejną słabą lokacją będzie Deadwind Pass. Tak naprawdę praktycznie nic tam nie ma. Jest to lokacja, która została przygotowana po to, żeby był tam Karazhan, a Karazhan jako raid pojawia się dopiero w The Burning Crusade, także w samym klasiku podczas levelowania nie za bardzo mamy jakikolwiek biznes, żeby tam iść, ewentualnie tylko po to, żeby przejść przez ten pas do Swamp of Sorrow. Desolace. Desolace kolejna średnia lokacja, co prawda moim zdaniem jedna z najlepszych średnich lokacji. Mamy tam sporo questów, jednak questy są bardzo długie, bardzo ślamazarne i bardzo uciążliwe. Robi się je wyjątkowo długo, musimy wbijać reputację u centaurów, żeby odblokować następne. Desolace jest lokacją, którą będziemy prawdopodobnie odwiedzać przy okazji, jeżeli będziemy nam brakować trochę levela, żeby pójść dalej. I ogólnie myślę, jeszcze taka dygresja, że jeżeli mamy jakąś średnią lokację, oczywiście można tam pójść, oczywiście można tam levelować, grindować moby, robić questy, ale w niektórych przypadkach lepiej po prostu będzie pójść kilka razy na jakiś dungeon, żeby nadgonić level, zamiast faktycznie do tej lokacji się udawać. Dalej mamy Dun Morogh, czyli pierwszą lokację krasnoludów. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o pierwsze lokacje, mają one taki design, że od pierwszego do dziesiątego levela i tak będziemy chcieli tam siedzieć. Oczywiście te lokacje są zablokowane dla konkretnej frakcji, to znaczy na przykład grając z człowiekiem nie możemy sobie expić Tirisfal Glades, a grając undeadem nie możemy sobie expić w Elwynn Forest, ale na przykład grając z człowiekiem możemy sobie expić w Dun Morogh. Tak naprawdę wszystkie te lokacje są bardzo dobre. Jeżeli nie potrzebujecie jakiejś wyjątkowej odmiany, i tak będziecie robić pierwszą lokację swojej rasy, także myślę, że wszystkie te lokacje, czyli Dun Morogh, Durotar, Elwynn Forest, Teldrassil, Mulgore i Tirisfal Glades, myślę, że wszystkie te lokacje lądują do najlepszego tieru i tak będziecie chcieli te lokacje zrobić i tak będziecie chcieli ten dziesiąty, jedenasty level na nich wbić. Następny mamy Duskwood, który jest bardzo dobrą lokacją, myślę, że może nawet i najlepszą, ale zostawmy na razie na bardzo dobrym. Duskwood jest lokacją, w której jest bardzo dużo questów, która jest bardzo dobrze zaprojektowana. Co prawda trzeba uważać na niektóre rzeczy, na przykład na quest z Mor'Ladim, na Stitchesa, no i jest to lokacja tylko dla Alliance. Nie zmienia to faktu, że na pewno będziecie chcieli się udać do Duskwood, bo poza natłokiem questów są tam też za nie bardzo dobre nagrody. Dalej mamy Dustwallow Marsh, które myślę, że lokacją jest średnią. W Dustwallow Marsh mamy trochę questów, ale nasz exp, który będziemy zdobywać, głównie będzie pochodził z grindu. Lokacja nie jest najgorsza, pewnie będziecie chcieli się tam udać, ale raczej długo tam nie zabawicie. Dalej mamy Plaguelandsy, są to w porządku lokacje do levelowania, ale Eastern Plaguelandsy są zdecydowanie lepsze, przez to, że znajduje się na nich dungeon Stratholme. Co prawda są dosyć trudne i prawdopodobnie będziemy mieli problem z graczami, którzy się na nich znajdują. Nie zmienia to faktu, że moim zdaniem są to solidne lokacje, które również pod koniec swojego levelowania będziemy chcieli odwiedzić. Felwood bywa trochę upierdliwe, mamy tam taką wysepkę, na którą trzeba dopłynąć statkiem. Problemy z nawigacją faktycznie w tej lokacji się pojawią, także myślę, że zostawimy ją na średnią. Nie zmienia to faktu, że jest to lokacja, która jest solidna do levelowania, a samych questów nie ma też tam jakoś nie wiadomo jak dużo. Feralas jest trochę lepsze, ponownie jest to lokacja taka raczej ciasna, podłużna, zbudowana w taki sposób, że zaczynamy sobie na południu i sukcesywnie kierujemy się na północ. Do levelowania na wyższych levelach lokacja jak najbardziej w porządku, na pewno będziemy chcieli ją odwiedzić. Kolejny jest Hillsbrad Foothills, bardzo dobra lokacja do levelowania, szczególnie jeżeli jesteście w Alliance, bo w Alliance tak naprawdę robicie sobie ją na raz, w Hordzie musicie wejść, zrobić trochę, potem pójść gdzie indziej i wrócić z powrotem. Jest to lokacja bardzo dobra i jedynym tak naprawdę problemem jest to, że oczywiście na serwerach P V P możecie spotkać przedstawicieli przeciwnej frakcji, którzy dość mocno utrudnią wam levelowanie, ale poza tym lokacja jest naprawdę świetna. Mamy tam miasto, w których jest pełno mobów do pozabijania i będziemy musieli w tym mieście dosyć długo posiedzieć. Jeżeli gracie na hardkorze, polecam uważać. Na P V P serwerze również trzeba uważać, tak jak już mówiłem, na graczy przeciwnej frakcji, ale poza tym świetna lokacja. Hinterlandsy, dobra lokacja, bardzo dużo questów, dosyć ciężkich co prawda, ale upakowanych w miarę w jedno miejsce. Nawigacja nie jest aż tak ciężka, no może poza tymi trollowymi ruinami, ale do tego też można się przyzwyczaić. Ogólnie miejsce, do którego będziemy chcieli zajrzeć. Do Loch Modan prawdopodobnie zawędrujemy jako krasnolud. Ta piękna kraina kojarząca się z Władcą Pierścieni również jest bardzo dobrą krainą do levelowania. Questów jest tam dość dużo i nie powinniśmy mieć problemu ze zrobieniem wszystkich. Moonglade to kraina, która podczas levelowania, jeżeli nie jesteśmy druidem, tak naprawdę w ogóle nas nie interesuje. Jedyne questy, które tam znajdziemy, a jest ich tylko kilka, są na bardzo wysoki level, ponad pięćdziesiąty albo nawet na sześćdziesiąty. Także jeżeli jesteście druidem, i tak będziecie musieli do Moonglade pójść, żeby porobić questy na formy. Jeżeli nie jesteście druidem, tak naprawdę do levelowania jest to lokacja słaba. Redridge Mountains, bardzo fajna lokacja, bardzo fajnie zaprojektowana, która uczy graczy pracy w grupie. Jeżeli gracie humanem, jest to tak naprawdę pierwsza lokacja, w której żeby zrobić wszystko, tak naprawdę musicie grać w grupie. Nie zmienia to faktu, że do levelowania jest dobra, questów jest tam sporo. Jeżeli macie grupę, mogłaby nawet skoczyć do bardzo dobrej lokacja, którą na pewno będziecie chcieli odwiedzić jako human. Myślę, że wiele osób uplasowałoby Silithus jako słabe, ale ogólnie chcemy tam wpaść, porobić kilka questów. Silithus co prawda jest duże i nieporęczne, ale questy, które tam robimy, dają sporo expa. Questów też trochę jest, więc na pewno będziemy chcieli tę lokację odwiedzić, chociaż tak jak to mówiłem z niektórymi poprzednimi lokacjami, prawdopodobnie nie będzie to nasze najlepsze doświadczenie w World of Warcraft. Silverpine Forest jest lokacją dobrą do levelowania. Zazwyczaj odwiedzać ją będziemy grając undeadem i co prawda początek nie jest najprzyjemniejszy, bo musimy zrobić eskortę, musimy zabijać worgi, jeżeli więcej graczy się pojawi w tej lokacji, to z niektórymi questami możemy mieć trochę problemu. Nie zmienia to faktu, że samych questów jest sporo, mamy też dostęp do dungeona Shadowfang Keep, który również jest bardzo dobry na levelowanie, szczególnie jak gramy casterem, mamy tam bardzo dużo itemów do zdobycia. Jest co prawda utrudnienie w postaci Son of Arugal, czyli tych takich wilkołaków elit, którzy mogą nas zabić, czy wielu różnych niebezpiecznych jaskiń, ale poza tym lokacja dobra do levelowania, dość szybko wbijemy tam kolejne poziomy. Stonetalon Mountains myślę, że jest lokacją średnią, questów tam trochę jest i prawdopodobnie w hordzie będziemy tam chcieli wejść z Barrens, to znaczy będziemy sobie questować w Barrens, skończą nam się questy, idziemy do Stonetalon Mountains i potem wracamy do Barrens. Także jest to taka lokacja przejściowa, w której robimy kilka questów, prawdopodobnie zbyt długo Tam nie posiedzimy, ale również nasze doświadczenia w tej krainie nie będą najlepsze, przez to, że questy, które tam się pojawiają, są bardzo upierdliwe. Mamy tam kilka takich pomniejszych lokacji, w których jest bardzo, bardzo dużo mobów, bardzo łatwo jest umrzeć, bardzo ciężko te questy zrobić i możemy się też natknąć na przeciwną frakcję. Także fajna lokacja przejściowa, ale nic ponadto. Dalej mamy Stranglethorn Vale i tutaj sytuacja jest całkiem ciekawa. Ogólnie ta lokacja myślę, że jest bardzo dobra do levelowania. Jednakże, jeżeli gramy na serwerze P V P, istnieje duża szansa, że w ogóle nie będziemy mogli tam polevelować, bo zamiast tego będziemy się bić z innymi graczami. Oczywiście nie biorąc tego pod uwagę, lokacja jest bardzo dobra, jest tam pełno questów, jest tam pełno grindu, jest tam pełno mobów. Mamy tak naprawdę kilka miejsc, w których te questy możemy zbierać. Możemy zbierać z Bully Bay, możemy zbierać z Grongol Camp, możemy zbierać z tego takiego obozu na północy albo z obozu Alliance, który jest nad Stranglethorn. W zależności od tego oczywiście, czy jesteśmy Hordą czy Alliance. Świetna lokacja, na pewno jedna z najlepszych, ale jeżeli gracie na serwerze P V P, prawdopodobnie niestety będziecie chcieli ją ominąć. Swamp of Sorrows jest w porządku, mamy tam sporo questów, mamy tam Dungeon Sunken Temple, prawdopodobnie będziemy chcieli się tam udać chociaż przejściowo, no i to tyle w sumie o Swamp of Sorrows, sam bardzo tą lokację lubię. Dalej mamy Tanaris. Ogólnie jestem bardzo dużym hejterem pustyń, jeżeli chodzi o gry, ale Tanaris jest na pewno jedną z najlepszych pustyń. Nie dość, że mamy tam bardzo dużo questów, to jeszcze mamy Zul'Farrak, dungeon, na którym możemy naprawdę bardzo dużo leveli wpakować. Jest to jeden z lepszych dungeonów, jeżeli chodzi o faktycznie wbijanie levela, jeżeli gramy jakiś melee cleave, jakiś spell cleave, albo nawet jeżeli gramy normalną kompozycją party, Tanaris zawsze będzie lokacją, którą będziemy chcieli odwiedzić i Zul'Farrak zawsze będzie dungeonem, który będziemy chcieli odwiedzić. Kolejny jest The Barrens. The Barrens tak naprawdę jest jedną z najlepszych lokacji w grze, to na pewno. Jest tam bardzo dużo questów, mamy tam aż trzy dungeony, mamy Wailing Caverns, Razorfen Kraul i Razorfen Downs. Łączy bardzo dużo lokacji, przez co z Barrens tak naprawdę można pomyśleć, że w Kalimdorze wszędzie jest blisko. Jednym tak naprawdę minusem jest to, że przychodząc do Barrens na dziesiątym levelu, w pewnym momencie kończą nam się questy, musimy pójść na chwilę gdzie indziej, na przykład Ashenvale bądź Stonetalon Mountains i potem wrócić do Barrens, dokończyć swoje questy na przykład w Camp Taurajo. Ale można też oczywiście skorzystać z Wailing Caverns, tam sobie wbić parę leveli i kontynuować swoją przygodę w Barrens. Dalej mamy Un'Goro Crater, bardzo dobra lokacja do levelowania. Jest to taki, jak sama nazwa wskazuje, krater, w którym będziemy sobie robić questy krążąc tak w kółko. Na środku jest taka jakby góra wulkaniczna, ale tak naprawdę cała lokacja polega na tym, że z północy bierzemy sobie questy, a potem śmigamy sobie w kółko, robiąc je, zabijając moby i uważamy na Devilsaury. Westfall jest kolejną bardzo dobrą lokacją, mamy tam Deadmines, mamy tam dużo questów. Co prawda lokacja potrafi być trudna, szczególnie właśnie ta wioska, która koło Deadmines się znajduje. Nie zmienia to faktu, że jako human na pewno będziemy chcieli iść tam expić i na pewno tego nie pożałujemy. Dalej mamy Wetlandsy. Wetlandsy według mnie są ok lokacją, nie są najgorsze, mają trochę questów, co prawda tych questów wszystkich robić raczej nie będziemy chcieli, ale z całą pewnością do Wetlands będziemy chcieli zajrzeć. I Winterspring, lokacja tak naprawdę już prawie endgame'owa, bardzo dobra do levelowania, sporo questów, fajne buffy, które nam ułatwią questowanie, no i Winterspring jest jedną z takich ikonicznych lokacji dla Vanilli, również jest to bardzo dobra lokacja, żeby sobie do niej pójść polevelować. I to właściwie tyle, mam nadzieję, że film wam się podobał. Była to moja lista lokacji, w których ja lubię levelować, starałem się do tego podejść dość obiektywnie, ale oczywiście nie zawsze się da, mam nadzieję, że jakoś mi to poszło. Zapraszam jeszcze raz na Twitch T V smayro, na streamy i życzę miłego dnia bądź wieczoru. Cześć!